We can go back to places where have we fallen off to now? We can go back to places where have you gone to another?
Siema wszystkim. Jak tam zdziwieni? No ja również, ale do rzeczy. Jest dzisiaj wtorek, 20 października. Jak widzicie, kosimy lucernę. Co prawda ostatni pokos, ale naprawdę nie ma co narzekać. Jest jak na porę roku, nie jest taka zła. Troszeczkę mrozu dostała, jak widzicie, ale nie ma naprawdę co narzekać, będzie co zbierać. Oczywiście jest podpięty tutaj Ferguson duży, pod kosiarki Samasza, zestaw Samasza. Z przodu jest KDF 300 z 2014 roku. Oczywiście jesteśmy pierwszymi właścicielami kosiarki. 3 metry. Co mogę więcej powiedzieć, no to jest zawieszenie mechaniczne na sprężynach. A tak to no co jeszcze więcej mogę wam listę pokazać. Oczywiście Perfect Cut. 7 dysków, na każdym dwa nożyki. 105 nożyki. Zwężenia pokoszu z tyłu, jak widzicie. O, tam, dobra. No i co więcej mogę powiedzieć? No kosiarka już sporo przecięła. I naprawdę jesteśmy bardzo z niej zadowoleni. Nie mamy co narzekać. Było kilka awarii. Może tego awariami nie nazwiemy. Przede wszystkim był problem z wałkiem. Tu widzicie, jest nieoryginalna rurka już. Niestety się odpięła i skrzywiła. Druga sprawa, właśnie zaobserwowałem, że uszczelniacz przekładni mi wyrzucił olej. I trzeba będzie to zrobić, bo jeszcze mam trochę do koszenia, ale muszę to ściąć. Oczywiście jest podpięto tutaj Ferguson, którego dobrze znacie. 7, 6, 15. No od niedawna 7, 6, 18. Ale tam, co ja będę wam gadał, opowiem kiedy indziej. Oczywiście Dyna 6. Z tyłu mamy podpiętą kosiarkę również Samasza, tylko że starsza. KT300 WH, co W oznacza walce, które zaraz wam pokażę, a H to jest hydrauliczne zawieszenie. Tu mamy siłownik, zawieszenie, zaraz listwę wam pokażę. Listwa wygląda tak, też jest 7 dysków, na każdym są dwa nożyki, ale z tyłu, o, jest taki walec pokosu, co zapewnia właśnie dokładniejsze wyciskanie oraz przesychanie roślin. No na dzisiejsze czasy to jest trochę zbędna rzecz, bo jak wiecie, no pogoda jest różna, większość to jest susz. Teraz jest tak mokro, ale no nie poradzimy. Dalej, co jeszcze mogę wam powiedzieć? To jest kosiarka z 2013, również jesteśmy pierwszymi właścicielami. I również nie mamy co narzekać, bardzo fajna maszyna.
Co prawda były też awarie w niej. Tutaj jest bardzo kłopotliwy jest oczywiście ten walec. To jest moim zdaniem trochę niewypał. I na przyszłość, jeżeli byśmy mieli zmieniać kosiarkę, to już na pewno bez takiego ustrojstwa, jak to nazwę. Tak, to tutaj jest fajnie, wszystko suche. Oczywiście są dwie płaszczyzny transportowe. Można transportować kosiarkę pionowo, górna, boczna tak zwana, oraz nachylić do tyłu i również do góry, tak jak ja to robię. Później wam pokażę. Tutaj mamy akumulatory od amortyzacji. Ciśnienie, na jakim pracuję, o tu może już nie będzie widać, to jest około 90 bar. Dużo, niedużo, nie wiem. Na zimę zawsze zmniejszam, jak maszyna stoi. Co tu mogę więcej powiedzieć? Nie wiem, czy mnie będzie słychać, dlatego może wejdziemy do środka. O, to oczywiście muzyczka sobie gra. Przyciszymy. O, w końcu. Ciepło, bo dzisiaj strasznie zimno. Rano było około 0 stopni. Dobra, odpalimy. Żyjesz? I ciach, maszyna chodzi. Co mogę więcej dodać? Skosiłem już jakieś około 7 hektarów. Zostało mi jeszcze 23-24 hektary. Dzisiaj mam nadzieję, że się uda skończyć. Jest już, dobra, będziecie widzieli. O, godzina zaraz 15. I do 20 powinienem się elegancko wyrobić. Myślę jeszcze dzisiaj obmyć kosiarki i jutro od rana zagarażować. Weźmiemy się już raczej za zgrabianie, o ile pogoda się nie popsuje. No bo jak widzicie, no jest takie ciężko złapać jakieś okienko pogodowe sensowne. Nie zapowiada się nic lepszego, nie ma na co czekać, moim zdaniem trzeba jak najszybciej zdjąć ją z pola. Mimo że no jakość paszy może nie będzie najlepsza, ale oby tylko udało się zebrać. Dobra, zaczynamy. Oczywiście klasyczny standard. 3 razy w koło i wzdłuż sobie tnę, żeby fajnie było mi zgrabiać, wygodniej i zbierać. Dalej lecimy. Oczywiście będą cięcia. Proszę się nie denerwować, to jest mój pierwszy vlog. Oczywiście telefonem, bo nie mam lepszego sprzętu. Także dużo osób mi pisało właśnie, żebym zaczął nagrywać vlogi. No sceptycznie do tego podchodziłem, ale no jakoś ten kanał trzeba do przodu popchnąć. Wy jesteście bardzo ciekawi, co tu się dzieje, nie mam czasu nagrywać. Trochę do montowania mam, bo to a to Daria nagrała, a to mój brat Kuba nagrał. A z kukurydzy, no to musicie chwilę poczekać, zaraz będzie więcej wiadomo, będą zwiastuny. Będzie osobny film, oczywiście pod muzykę, żadnych vlogów nie nagrywałem, to jest mój pierwszy vlog. No i co? Tutaj mamy kamerkę oczywiście, żeby widzieć, co się z tyłu dzieje, taki bajer dołożony przeze mnie. No to co, lecimy. Oczywiście będzie trochę utrudnienie, będziemy skakać, bo to jest poprzecz, ale zaczniemy, dobra. Tutaj mam sterowanie elektrozaworami w ciągniku.
I to jest tak, pod ten pierwszy elektrozawór mam podpiętą boczną, o, sobie opuszczam elegancko. A pod drugi elektrozawór mam podpiętą przednią kosiarkę, która pracuje trochę płynniej. Dobra, lecimy. O, poczekajcie chwilę. Tu jest... No jest, lucerna, naprawdę nie ma co narzekać. Jest czwarty pokos, chociaż my staramy się kosić tak 5 pokosów rocznie, nie przedłużać, nie przedłużać, nie przedłużać. Przepraszam oczywiście. Musicie się przyzwyczaić, że mam specyficzną wadę wymowy i ciężko mi czasami dobrać słowa, ale mam nadzieję, że się przyzwyczaicie. Nie staramy się tak długo trzymać tej lucerny, żeby tak wartości nie traciła, nie? Tutaj zawsze ścinaliśmy 5 pokosów, ale to były po prostu lepiej dopasowana pogoda. No sami widzicie, nie wiem jak u was, ale u nas to jest po prostu w tym roku naprawdę ciężka sytuacja jak w 2017. Dobrze się udało kukurydzę pociąć w miarę tak bez wpadek, bo były wpadki. <laughs> Później zobaczycie na pewno. Dodam wam filmy, bo było naprawdę kopaniny, szczególnie ja jak woziłem 7.6 to ze Straumaną prawie wszędzie. No nie było, ale na pryzmę wjeżdżał, także trzeba go pochwalić, ten chip tuning dużo pomógł, ale o tym na pewno w innym odcinku, o ile chcecie. Skończyłem na tym, że wydajność tego zestawu to jest około tam, no do 5 hektarów na pewno można śmiało przy tej prędkości, którą ja uzyskuję. Mówię, można się też pokusić o większą prędkość, ta kosiarka daje radę, bo już sprawdzałem. Tylko no wiecie, no im szybciej, tym już no jak są różne przeszkody na polu oraz wertepy, to wszystko jednak pracuje, dostaje. Tak. To znów musimy przełożyć kamerkę, znaczy telefon. Pyk. I zawracamy sobie. Tak staram się kosić pod zgrabiarkę, żeby było jak najmniej cudowania, jeżdżenia. Oj, z tyłu pyk i ogień. Co jeszcze mogę więcej powiedzieć? Co byście chcieli wiedzieć, na pewno w komentarzach tam dajcie znać. Nie wiem, jak to się w ogóle sprawdzi ten film. Co tu jeszcze? A, spalanie mogę wam powiedzieć, ale spalanie przed chipem oczywiście, bo mierzony był nieraz. Wychodziło 4,5 do 5 litrów na hektar. To naprawdę no dużo i niedużo, no nie wiem. Jak wasze ciągniki palą w takich zestawach, ten palił tyle. Na pewno po tym chipie trochę więcej będzie palił, no to jest logiczne. Ale no teraz jest plus taki, że nie jeżdżę na klimatyzacji, bo jest zimno, także jak wiecie, klimatyzacja też zabiera trochę mocy i zwiększa spalanie. Ale to taki jest drobny szczegół. Dobra, teraz jakoś musimy się przeciąć.
Albo wiecie co, ja sobie tam zawrócę i pierw skoszę ten mały kawałek. A jak będę kosił ten większy, to jedynie się jeszcze raz włączę i jeszcze przemyślę, co mogę dopowiedzieć. O, słoneczko wychodzi, także myślę, że fajna pogoda będzie. Mam nadzieję, że jutro się uda zgrabić i jak najszybciej to zebrać, bo inne tematy też czekają. Na przykład u nas jeszcze ziarnówka jest do koszenia kukurydza. Niby tylko 14 hektarów, ale wiecie jak to jest. Jest teraz na polu ogólnie mokro. My to robimy w rękaw i mamy problem z placem, żeby to składować. Bo to musi być no w miarę takich <laughs> fajnych warunkach, suchych najlepiej. A żadne budynki nie pomieszczą tego wszystkiego, bo też musi być blisko, żeby nie przewozić tego później do maszyny, do rękawu, nie? Ty wiecie pewnie o co chodzi, no co wam będę tłumaczył. Dobra, ja sobie skoszę ten mały kawałek i się włączę. Lecimy sobie asfaltem, elegancko, mimo że no nie jest za równy. Ale prowadzi się bardzo dobrze ten ciągniczek, także lecimy sobie tam do 30, 28 na godzinę w zupełności wystarcza. Tak się mówi, ale to też jest zestaw konkretny. O, z osobówką, żeby się minąć, to też trzeba tam lekko przybierać. A wiecie jak ludzie teraz jeżdżą, no naprawdę. Aż szkoda gadać, szkoda gadać. No kosiareczka tak wygląda na złożonym. Także mówię, no... Nie wiem, co jeszcze mogę dodać tutaj, no nic ciekawego pewnie nie wniosłem, ale naprawdę mówię. To są niby polskie kosiarki, Samasz. Według mnie wcale nie najgorsza firma, na moje potrzeby w zupełności starcza. Mówię, no już naprawdę już kolejne sezony i to wszystko bezawaryjnie lata, nie? Tam takie drobnostki, no to wiecie, no to jest wina eksploatacyjna też, no ta akurat rurka z przodu to jest moja wina. Wałek był trochę przykrótki, ja tam no trochę za szybko pośpieszyłem. No i odpiął się i uderzyła rurka, nie? No uszczelniacz tam teraz kapie z tego co byłem przed chwilą wyszedłem. Albo sam uszczelniacz wystarczy wymienić, albo i też już trzeba łożyska popatrzeć, nie? Bo przekładnia będzie zdjęta na zimę. Kosiarki zagarażowane, to tak się mówi, no też całkiem inaczej. To tak się rozglądam, szczerze powiedziawszy, ludzie już na zimę orzą, a jeszcze nie posiałem wszystkiej pszenicy nawet. No, także no, w tym roku niesamowite spóźnienie. Ale damy radę, byleby pogoda była, nie? I tak jak mówiłem, do godziny 20 miało być pocięte. Właśnie idzie ostatni przejazd. A jest, uwaga. Tadam!
No i 33 hektary ścięte. I tu uwaga, w 11 działkach, także tutaj to też nie jest tak, że wjeżdżam na duży kawał i sobie jeżdżę i jeżdżę, nie? No tutaj jest 11 działek z różną lokalizacją, odległością, także nie ma tragedii. No i lecimy ostatni przejażdżek, taki klinik wykańczamy. I uwaga, uwaga. I koniec. Czwarty pokos ścięty. Teraz zostało zgrabić, zebrać i okryć. Do zobaczenia. Na razie, cześć. Siema wszystkim. Dzisiaj wam pokażę, czemu po każdym pokosie myjemy kosiarki. O, zobaczcie, jaki nalot ziemi, tego wszystkiego, tego brudu. Jeżeli bym to zostawił, to by przyschło. Naprawdę sytuacja może być nieciekawa. No i ogólnie chodzi, no zobaczcie, jak ta maszyna jest upierdzielona. Tak to zostawić parę pokosów, to tak się zlepi. To i tak może faktycznie koroduje szybciej, ale no tak to nie może być moim zdaniem. Czy nawet szybka wymiana nożyka później, jeżeli tu się nazbiera brud, to jest katastrofa. To musi być wszystko czyściutko. W przypadku jak to będzie zabrudzone i tu będzie prężyło, może do końca nie zapiąć nożyka i ten nożyk pod wpływem ruchów może wylecieć. I jak wyleci w taką oponę, to jest nieciekawe. Także no sami widzicie, czemu tak jest. O, tutaj już przygotowana podmycie, zaraz myjkę rozciągam i płuczemy. To jest druga kosiareczka, też jest wcale nie lepsza. A zobaczcie, jak to wszystko jest upierdzielone, jaki nam... Co tam jest? O, zobaczcie, jak to się wszystko zlepiło. Na zimę to jest mus, żeby to wszystko wymyć, bo tak to nie może być. Nie, zobaczcie. Wałek, zgniatacz tak zwany. O, a z tyłu mały czeka na zgrabianie, ale musi jeszcze poczekać. Dzisiaj rano pomrzyło. Spadło niecałe tam pół litra, niby nic, ale jednak trzeba się wstrzymać trochę. Dlatego możemy śmiało myć sobie kosiarki rano, póki wszystko świeże. No, wymyjemy, przesmarujemy, przekładnie wymontuję, wstawimy kosiarki do garażu, żeby zamknąć temat i się bawimy. Zobaczcie, jak olej leci. Dobra, widzimy się dalej na polu. Pewnie jak już będę zgrabiał. A tak się prezentują dwa zestawy. O.
No to jedziemy zgrabiać. Dość późno, no ale trochę zeszło. Grunt, że już wyjeżdżamy. Jest chyba już po godzinie 14. Tutaj tata już 255 zgrabia. A my dopiero jedziemy. Pewnie na inne pole pojedziemy, niech on sobie tam grabi. A ja lecę dalej. Jak widzicie, już dużo mniejszy gabaryt ciągnika. Jest różnica. I szczerze powiedziawszy, naprawdę rządki nie wyglądają tragicznie. Fajnie się to prezentuje jak na ostatni pokos. Kronę sobie elegancko radzi. Oczywiście system grabienia do środka. Poprzednia zgrabiarka Fela miała system grabienia boczny. Jakoś mnie nie przekonał, jednak ten dośrodkowy jest bardziej wydajniejszy według mnie. I trochę czyściej zbiera, ale wiecie, to jest też kwestia dyskusyjna. To każda ma zgrabiarka za i przeciw. No, a mi się bardziej spodobała. Rządki są trochę inaczej zrobione. Fakt, że tego pierwszego, ten rządek, który okraczam ciągnikiem, ona go nie za bardzo nie rusza i jest dużo słabsze przesychanie w nim. Ale tutaj to naprawdę nie ma problemu. Grunt, że tylko te boki delikatnie podrywa, nie wiem, czy będziecie widzieli. Trochę jest styknięte i nie ma problemu ze zebraniem, naprawdę jest fajnie czysto zebrane. Kronka oczywiście to jest tegoroczny nabytek, na drugi pokos przyjechała, oczywiście używana, 2006 rok. Sprowadzona bodajże z Niemiec, nie wiem, nie mam pojęcia, od handlarza kupiona. Trochę w nią było do poprawy, no ale co to jedno, kurde, łożysko jedno wymienić. No i tu uszczelnić, nie, bo z boka strasznie leciało. A tak to no elegancko, z tyłu skrętna oś. Miałem wyjść wam pokazać, ogólnie sprezentować, ale nie ma za bardzo na to czasu. Zapowiada się pogorszenie pogody, a mówię, jeszcze trochę hektarów zostało, chcę to jak najszybciej zgrabić. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Oczywiście 5.4, tutaj elegancko sobie pyka w niej. Miał... Oczywiście ja tam wolę Johnem sobie zgrabiać, ale wiecie, no nie można wszystkiego jednym robić, nie? Ten ciągnik też jest wykorzystywany. Teraz elegancko, teraz tak nawrocia sobie robimy, pyk. Do góry pyk. Tu sobie co trzy rządki sobie podliczałem, żeby już tylko tak nie tracić czasu na przejeżdżanie. Opuszczamy, pyk.
Zgrabiarka oczywiście szerokości, no tam to jest 7 metrów. Czyli można powiedzieć, no bierze na styk te trzy rządki. Czy ma dokładnie 6, chyba 80 rządek pierwszy od trzeciego, mierzyłem go i tak dlatego trzeba w miarę prosto jeździć, bo jak gdzieś kosiarką lekko uciekłem, no to już nie weźmie go, nie? No ja tu sobie zgrabiam, nie? A patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, co się dzieje, nie? Ale niziutko.
Jeśli nic nie mam.